Vlogmas dzień 18. No dzień dobry moi drodzy, witam się z wami w kolejnym vlogmasku na moim kanale. Jak zwykle nam przeszkadza oczywiście ekspres do kawy, bo robię sobie kawkę. Ale słuchajcie, dzisiaj witam was w specjalnym vlogmasie, jest to zawsze jeden z moich ulubionych. Nie będę ukrywać, że nie, ponieważ dzisiaj są moje urodziny. Słuchajcie, dzisiaj mam 19 lat, właściwie to od dzisiaj mam 19 lat. Takie wiecie, finalnie skończone. Jak się z tym czuję? Nie wiem. Nie jest to aż tak duża zmiana, przykro mi, że nie jestem już tą osiemnastką, bo myślałam, że to będzie okres wow, impreza, a mam wrażenie, że właśnie po tej dorosłości ja stałam się bardziej taka nieimprezująca. No i po prostu to mieszkanie samemu też tak sprawiło chyba, że jestem bardziej odpowiedzialna. Śmiesznie mi przeżywać coś takiego, bo właśnie myślałam, że od rana w ogóle zacznę dla was nagrywać tego vlogmasa. Jednak troszeczkę była zmiana planów, ale kupiłam sobie przynajmniej kawkę ze Starbucksa, co widzieliście. A uciekam, bo tu będzie głośno. Postanowiłam, że nie wracam do Poznania w niedzielę, tak jak w sumie było planowane i tak jak robię to zawsze, tylko stwierdziłam właśnie, że wolę zostać sobie dzień dłużej, żeby jeszcze w dzień urodzin być sobie z rodzinką. Co prawda wstałam 5:30, ogarnęłam się, no i miałam pociąg o 7 rano tak naprawdę, ale to nic, dotarłam szczęśliwie. Co tu się dzieje? Czemu ta kawa się nie robi? Ja jak mam urodziny, to nie mam zahamowań i ja na przykład lubię sobie, wiecie, kupić kawkę, zrobić wszystko, <laughs> żeby ten dzień był taki bardzo miły, tak sobie, wiecie, romantyzować życie. No i tak jak w wcześniejszym vlogmasie wam wspominałam, no przykro mi, że nie ma mnie z moimi gdzieś tam przyjaciółmi i nieczęsto przyznaję to na głos, ale brakuje mi akurat dzisiaj Kuby, Justy i Natalki, no ale cóż. Robię sobie kawusie, pomimo, że to są moje urodziny, jakby życie toczy się dalej. Akurat dzisiaj nie chciało mi się ogarniać tych raportów, więc będą jeszcze na to inne dni, no ale właśnie chciałam zrobić takiego, wiecie, dedykowanego vlogmaska moim urodzinom, no bo to jest bardzo ważne święto. Ale zauważyłam taką zmianę pomiędzy urodzinami, jak ma się te 15, nawet 16 lat, czy nawet to 18, mam teraz takie porównanie, bo osiemnastka, moja osobista osiemnastka, była taka bardzo huczna, wiecie, to było Hollywood party, faktycznie, no wiecie, był tort, wszystko było. A teraz mogę sobie zdmuchnąć w zapalniczkę, bo nawet nie mam świeczek, nie dmuchałam świeczek, ale żeby nie było, ja moje urodziny przeżyłam już 2 tygodnie temu, jak spotkałam się z dziewczynami ode mnie z liceum, no i też teraz na weekend, no bo byłam z moją rodzinką tak naprawdę i na sushi, i dostałam piękne balony, i dostałam od nich prezenty, więc ja czuję, że o mnie ludzie nie zapomnieli. Dzisiaj też jakieś tam życzenia dostałam. Wiadomo, że z ludźmi ze studiów też nie znam się aż tak bardzo jak na przykład z ludźmi z liceum, więc przypuszczam, że mogę być jedną z pierwszych osób, która przeżywa urodziny na studiach. That's Okej, ktoś musi być pierwszy, ktoś będzie ostatni. Justa mi wspominała też, że coś do mnie przyjdzie, także co prawda miałam być w domu o 13, nie byłam, więc mam nadzieję, że nie minęłam się z kimś, kto mógłby mi wręczyć mój dzisiejszy prezent. Nie wiem, czy dokończyłam moją myśl, ale chodziło mi o to, że dorosłe urodziny są totalnie dziwne. No ja teraz sobie jem ciasteczko od Wery, piję sobie kawusię i jakby mam takie teraz rozkminy, że jacy ludzie w ogóle są słodcy, że postanowili, że dzień, w którym ktoś się urodził, będą uznawać jako dzień tej osoby, zarezerwowany dla tej konkretnej osoby i będą sobie to świętować. No jakby super. Zadzwoniłam do dwóch moich przyjaciół, każdy coś robi. Albo jest w pracy, albo na studiach. Ja przeżywam autentycznie dzisiaj szok. Wiecie, rozdawało się cukierki. Właśnie nagrałam do wszystkich snapa, że ja powinnam dzisiaj przynieść na studia cukierki i że I'm so sorry, że tego nie zrobiłam. No śmiesznie. Nawet jak nie ma w domu, bo też na studiach jakby. Dlaczego ja dzisiaj muszę coś robić? Mam nadzieję, że wy wszyscy wiecie, że to żart, bo ja oczywiście dostałam przecudowne życzenia od wszystkich. Dostałam już masę prezentów do tej pory, więc jakby to nie o to chodzi. Tylko ja się śmieję z tego, że po prostu zawsze to było takie coś specjalnego, żeby to źle nie wybrzmiało, ale zawsze ten dzień był jakiś taki magiczny. I im jestem starsza, ten dzień urodzinowy jest taki bardzo zwykły, jakby. No, myślę, że ten, kto ma zrozumieć, to zrozumie. Dzień dobry.
To Julia?
Tak, to ja.
Miała wyglądać inaczej.
Że ja miałam wyglądać inaczej?
Tak.
A jak miałam wyglądać?
Gorzej.
Czekaj, już odpakowuję! Ale dobrze, są trzymane w wodzie, bo aż są mokre od dołu. O, będą mi pasować, zobacz. Ale słodkie.
Tak, właśnie taki miał być. Ciut większy, miał mieć więcej zieleni.
Oj, dobra, ładny jest.
Przepraszam, liścik tam jest.
Gdzie?
Tam jest liścik.
Jak pachną! No nie mogę tego rozłożyć!
Urwij!
Nie, chcę z liścikiem. Kochana, wszystkiego najlepszego. Być przy tobie, ale bardzo cię kocham, twoja Justa. No nie, no co ty?
Co mi mówisz, że jakbyśmy mieszkały w jednym mieście, to nikt by nie dopuścił do takiej sytuacji.
<laughs> Nie, bo ja już płaczę.
Jezu!
Dziękuję bardzo.
Nie tak miało to wyglądać, ale wiesz.
Dobra, trochę się uspokoiłam, jestem w kocu, bo mi lekko zimno, ale chciałabym wam opowiedzieć po prostu, o co chodzi. No bo gadałam sobie z Jessą na FaceTime i ona mi powiedziała, czy przyszły do mnie kwiaty. Ja mówię, nie, ponieważ zamówiła, słuchajcie, pocztę kwiatową i miała pokazane na telefonie, że już miało dojść i że doszło o 18, była 19 i nic nie przyszło, więc my już byliśmy takie, kurde, ktoś inny dostał te kwiatki, które miały do mnie przyjść i w tym momencie zadzwonił dosłownie kurier do drzwi, także mam kwiatki od Justy, są prześliczne i to są tak naprawdę Pierwsze i jedyne pewnie żywe kwiaty, które dostanę. No jest 20, więc nie oczekuję żadnych jeszcze niespodziewanych prezentów i niespodziewanych gości, także no niestety teraz to jest przyjaźń na odległość. Normalnie miałyśmy do siebie 15 minut samochodem, teraz Justa jest w Gdańsku, a i tak zadbała, żebym po prostu czuła się wyjątkowo, no i po prostu przeczytałam ten liścik tutaj z boku i się powyłam. To jest taki słodko-gorzki prezent, bo ja się bardzo cieszę, ale z drugiej strony to no jest mi przykro, że nie możemy być razem obok siebie, no ale wiadomo, każdy ma studia, jakby wszyscy wiemy, jak to wygląda. Stwierdziłam, że dzisiaj nie będę już montować, wystarczy, że montowałam rano w pociągu, więc mogę sobie, wiecie, pomontować jeszcze jutro. Jutro też jest dzień, jutro po prostu zmontuję i wstawię wam vloga, tego z dzisiaj wstawię wam później. To tylko i wyłącznie dlatego, że mam urodziny, jakoś ostatnio mi się wszystko rozjeżdża z tym vlogmasem, ale ten grudzień jest naprawdę intensywny, dlatego odpuszczam, szczególnie w urodziny, ale kwiatki są przepiękne, bo chciałam o tym jeszcze powiedzieć i też na filmie podziękować bardzo Justie. Na razie tutaj stoją, żebym je miała na widoku. Potem, wiadomo, trafią do mojego pokoju, no ale czyż one nie są piękne? Jakby właśnie widzicie, to jest prawdziwa przyjaźń, nawet na odległość. Chyba, żebym dostała piękne kwiatki. A ja tak naprawdę teraz siedzę i gadam cały czas przez telefon ze wszystkimi moimi przyjaciółmi, bo to jest jedyna opcja teraz, jedyna możliwość. Jak każdy z nas mieszka tak daleko od siebie, więc wracam do moich FaceTime'ów i szczerze wolę spędzić tak ten dzień niż na montażu. Czekam, aż Jaga wróci jeszcze z uczelni, bo ma do późna i też mamy plany, także ten vlog tu się nie kończy. Przyjechałyśmy do czego? Pestki?
Nie, do Poznań Plaza.
Do Poznań Plaza, bo ja chciała jakąś jedną rzecz zobaczyć w H&M-ie, a wyszło na to, że po prostu ja sobie kupiłam prezent ode mnie dla mnie. Uwaga! Hol. No piękny kadr.
Nie, to jest sobie
O Jezu, kto? Zawsze jak zaczynam nagrywać, to do mnie ktoś dzwoni i to już jest na każdym vlogmasie.
Jedni.
Szybki haul zakupowy za 2 dychy. Taka torebusia, nie wiem, czy wy widzicie, taka kremowa, ona jest taka błyszcząca się. Latex Coach. No to nie jest lateks, ale taka błyszcząca. Znaczy chyba nie jest lateks, nie no, nie. I taka kremowa, myślę, że widzicie świetnie w tym świetle. Była za 22 zł w H&M-ie, także cena bardzo urodzinowa. Dzisiaj jest dzień po prostu dobroci dla mnie, bo jeszcze jedziemy na Drwala. Jadłam tylko raz. Nie mam taką ochotę.
Co?
No. No jadłam tylko raz z Kubą.
Niemożliwe to jest.
Jeszcze raz z mamą, to 2 razy jadłam.
No właśnie.
Ale tak sama sobie nie kupowałam, więc jedziemy. Patrzcie, co mam. Dajcie znać, czy jesteście team z żurawiną, czy bez. On jest taki dobry jeszcze z żurawiną, najlepszy. Także będę jeść urodzinowe jedzenie. Mega zdrowo się odżywiam. A zaraz święta. Jest 22, ja jestem tak naprawdę po całym dniu. Może wrażeń to za dużo powiedziane, ale zawsze te urodziny jakieś wyzwalają we mnie pozytywne emocje, no bo wiadomo, wiecie, miły dzień. Dużo się działo pod tym względem, że wstałam o 5 rano, więc jestem zmęczona. Nie montuję już. Jakby dzisiaj robię sobie totalnie self-care. Puszczam sobie jakiś serial albo vlogmaska, bo jutro też mam oczywiście wykład na 8 rano. O Boże, co to?
Co to jest na tej głowie? Zmieniamy to, bo to jest tragedia, ale w ogóle, czy wy zauważyliście, jak mi urosły? Wow! Wow! Jak mi włosy urosły. Przecież ja ścinałam je we wrześniu do takich. Co jest grane, moi drodzy. No ale nie o tym. Ja chciałam tylko powiedzieć, że miałam cudowne urodziny. Jak na to, że wszyscy moi najbliżsi byli daleko. Chociaż cieszę się, że dzisiaj właśnie rano jeszcze byłam w domu rodzinnym. U nas w ogóle teraz w Zielonej jest taki największy wiadukt rozwalony, więc ja na początku rano bałam się, że w ogóle nie zdążę do Poznania. Pomimo, że dużo rzeczy miało pójść inaczej i jakby na początku ja w ogóle miałam robić imprezę urodzinową, miała to być impreza PRL Party. Ten vlog miał wyglądać totalnie inaczej. Miało to być coś w stylu mam urodziny, aka host of the party. Jak widać, nie wyszło, plany się rozwaliły, ale bywa i tak. Tak więc ja się właśnie zmywam, robię dzisiaj po prostu sobie skincare i czas dla mnie, bo to jest mega ważne. Miałam, słuchajcie, w ogóle dzisiaj cele też na 2024 rok. Jak będziecie chcieli, żebym się więcej o nich wypowiedziała, to myślę, że już w jakimś filmie przed Nowym Rokiem albo po Nowym Roku, no bo wiadomo. Nie jestem na te cele jakoś tak bardzo sfokusowana, ale nie mogę odnaleźć do końca tego, co sobie zapisałam na ten rok. Wydaje mi się, że to musi być gdzieś w jakimś kalendarzu, bullet journalu, więc może zaraz jeszcze razem tego poszukamy. Wydaje mi się, że dużo celi się spełniło, no bo ja tak naprawdę miałam bardzo przełomowy rok i teraz właśnie chciałabym troszeczkę o tym porozmawiać. Ja jako w ogóle osoba, która ma krótką pamięć, ja zapominam, co się działo w tym roku. Ja zapominam, że ten rok to jeszcze były studniówki i matury i niedawno zdałam sobie z tego sprawę, jak właśnie mi przyszły te memories, o których wam mówiłam. Jakby od września był mega nowy sezon, nowe postacie i ja zawsze to powtarzam, że dla mnie nowy początek to jest zawsze nowy rok szkolny, teraz akademicki, albo właśnie nowy rok. To są takie dwa świeże starty, tak to się w ogóle odmienia, dwa nowe początki. Wiem, że ludzie są mocno nastawieni albo w jedną, albo w drugą stronę do tych postanowień noworocznych, ale ja szczerze mówiąc staram się znaleźć ten taki złoty środek, bo ja lubię sobie coś tam zaplanować, a szczególnie jak mam gdzieś to zapisane, a nie, że zgubię, no bo przy tej przeprowadzce chyba po prostu ja nawrzucałam to i teraz będę musiała to odnaleźć. Wydaje mi się, że na pewno celem było przeprowadzenie się. Matura poszła mi super, dostanie się na studia, dostałam się na studia. Chciałam zwiedzić jakieś nowe kraje i faktycznie zwiedziłam, bo chyba z takich nowych, nowych to było Oslo i Paryż, więc jakby dwa nowe kraje, jeszcze zwiedzone tak tylko z moją przyjaciółką, to w ogóle jest hit. Więc jakby celi było wiele, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewna, co tam dokładnie było na tej liście. Tak jak mówię, nowy sezon, nowe postacie, a wiecie, co jest najlepsze? Że w tym wszystkim ja się czuję naprawdę komfortowo. Wiadomo, że trzeba się odnaleźć w nowej sytuacji, ale wydaje mi się, że i tak sobie radzę w miarę dobrze. Wszystko się wywróciło do góry nogami tak naprawdę, ale teraz już się dosyć, uważam, przyzwyczaiłam do tej sytuacji. Nie jest już to dla mnie nowość, tylko już taka trochę rutyna, ale to o tym też wam mówiłam, że wpadłam w taki ciąg, no wiecie, takiego szybkiego życia. No ale to nie teraz o tym, bo chciałabym się skupić na pozytywach. Ja jestem mistrzem kadrów. Coś operator, halo.
Mały przerywnik od mojej gadki, ponieważ chciałam wam powiedzieć, że ostatnio zaczęłam praktykować wycieranie mojej buzi ręcznikiem papierowym, ale tak wiecie, tak delikatnie. Przy dłuższym stosowaniu może faktycznie to gdzieś tam stanowić poprawę tej cery. Ale wracając do naszej pogadanki, sam fakt tego, że ja dałam radę razem w sumie z moimi przyjaciółmi utrzymywać taki stały, dobry kontakt podczas naszej całej tak naprawdę przygody przeprowadzkowej i jakby nie patrzeć, minęło już sporo czasu. Takie relacje też długofalowe, przyjacielskie warto doceniać. Może źle to ujęłam, mi się nie wydaje, ja wiem, że je warto doceniać, ale at the end of the day, jak coś mi nie idzie, albo idzie i jestem szczęśliwa, albo smutna, dzwonię do moich przyjaciół i doceniam to na studiach jeszcze bardziej. Ja, tak jak zapowiadałam, kończę ten dzień na spokojnie, z herbatką. Włączam sobie jakiś serialik, no i sobie spędzam taki cozy wieczór. Dziękuję, że byliście ze mną w tym dniu. Cieszę się, że oglądacie, a komentarze, łapki w górę i wyświetlenia to jest chyba najlepszy prezent, jaki mogłabym od Was dostać. Dziękuję też wszystkim oczywiście za życzenia urodzinowe, jest to zawsze bardzo miłe. No i przesyłam Wam buziaki, do zobaczenia, pa!